Szef Pentagonu zwołał spotkanie wszystkich generałów Stanów Zjednoczonych dzisiaj na temat no, szokującej sytuacji. Czy to oznacza, czy to zapowiada, że już wkrótce dojdzie do wybuchu globalnej wojny, wojny światowej? Dlaczego tak naprawdę szef Pentagonu no, chce, żeby doszło do spotkania wszystkich generałów w jednym miejscu? Wiele osób na przykład podnosi taką kwestię, że to jest niebezpieczne, tak, że ci wszyscy generałowie będą w jednym miejscu. No właśnie, dzisiaj na temat tej sytuacji, co to oznacza dla świata, czy dojdzie do wojny światowej Rosja kontra Stany Zjednoczone, NATO kontra Rosja, czy może jakiegoś innego konfliktu, czy może to jest zwykłe tak naprawdę tutaj no, zebranie generałów, no ale dotychczas czegoś takiego jeszcze nie było. No o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat no, szokującej sytuacji, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, a mianowicie Stany Zjednoczone, czy też po prostu szef Pentagonu zwołał naradę, zebranie wszystkich generałów wojska, tak, amerykańskiego, e, którzy mają się zebrać po prostu e, tak w, w jednej bazie wojskowej e, konkretnego dnia o konkretnej godzinie. No i pojawia się wiele po prostu domysłów, teorii spiskowych, tak, czy po prostu to nie jest zapowiedź tego, że już wkrótce dojdzie do wybuchu wojny, wojny światowej, a ci generałowie mieliby dostać po prostu instrukcję. No niewątpliwie, ja bym powiedział w ten sposób, no wiadomo, że wojskowi co jakiś czas po prostu spotykają się, mają miejsce różne narady, narady operacyjne i tak dalej, ale niewątpliwie taka sytuacja naprawdę musi po prostu budzić pewien niepokój dla wszystkich ludzi na świecie. E, tak, to nie tylko kwestia po prostu jakby bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, nie, ale po prostu ludzi jakby na świecie, bo nie wiadomo, czy nas nie czeka tutaj trzecia wojna światowa, konflikt globalny. Teoretycznie można byłoby powiedzieć Rosja kontra Stany Zjednoczone, nie wiem, NATO kontra Rosja, ale nie wiem, czy tak naprawdę ten konflikt nie, nie będzie dotyczył po prostu innych państw, innych mocarstw, no ale byłby to po prostu konflikt pewnie no, tutaj tak kontynentalny, konflikt światowy, gdzie zaangażowane byłyby największe po prostu mocarstwa. No i to jest na pewno szokująca sprawa. Oczywiście pojawiają się zaraz po prostu takie tutaj domysły, tak, głosy, jeśli chodzi o ekspertów, że to jest niebezpieczne, że jak tylu generałów w jednym miejscu, a co by było, gdyby tam na przykład doszło do zamachu i tak dalej. E, oczywiście ja potępiam wszelkie zamachy i tak dalej, natomiast no, takie pojawiają się po prostu informacje ze strony tutaj ekspertów, o, o osób, które po prostu tak oceniały tę kwestię tego spotkania. No na pewno tam muszą być jakieś kwestie po prostu bezpieczeństwa zachowane, tak, natomiast tutaj yy, niewątpliwie jest to dziwne, że ci wszyscy generałowie mają się pojawić po prostu w jednym czasie, w jednym momencie, tak, w danym miejscu. Tak jakby mieli dostać jakąś instrukcję, tak? Przecież jeżeli oni są generałami, no to mają na pewno po prostu jakieś tam telefony szyfrowane, możliwość po prostu przekazywania informacji w taki czy w inny sposób. Natomiast to jest na pewno nie, Zaskakująca sprawa, że praktycznie tutaj tak wszyscy mają się spotkać w jednym czasie. No, to nie chodzi o żadne szkolenie, tak, albo na przykład tutaj, nie wiem, przedstawienie swojej filozofii, tylko pewnie przedstawienie po prostu to, co może się wydarzyć w najbliższych miesiącach i jaki po prostu tutaj ci generałowie mają realizować pewien plan, tak, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, plan obronny, plan atakujący, nie wiemy tak naprawdę, co się wydarzy. No, niewątpliwie jest to dosyć ciekawa sprawa, no bo można byłoby też takie snuć domysły, jeżeli oni mieliby dostać jakąś instrukcję, no to też instrukcję mogliby otrzymać na przykład tutaj właśnie tą drogą zaszyfrowaną, tak? E, czy musieliby się po prostu wszyscy spotkać w jednym miejscu? No to jest po prostu zaskakujące, tak? E, powiem szczerze, że szczerze mówiąc nie wiem, co tak naprawdę tam zapadnie, jakie informacje. Oczywiście pojawia się też taka teoria, która mówi o tym, nie, nie, to jest taka pokazówka, że Stany Zjednoczone też po prostu są przygotowane na konflikt światowy, że po prostu zbierają się, chcą po prostu się tutaj skrzyknąć, wszystkich generałów zgadać, bo to jest pokazówka przed Rosją, przed po prostu mocarstwami na świecie, że po prostu Stany Zjednoczone jakby zwierają szyki, tak? Z drugiej strony na pewno to jest dziwne, że światło dzienne ujrzała taka informacja, tak? No bo wydaje mi się, tak sobie myślę, no nie jestem wojskowym, ale tak sobie myślę, tak, że taka informacja powinna być ona pilnie strzeżona, powinna być to ta po prostu tajemnica, ci wojskowi po prostu powinni dostać informację, że mają tego i tego dnia stawić się, ale nikomu tej informacji nie przekazywać. Dlaczego po prostu media o tym się dowiedziały? Chyba że po prostu któryś, no tam też jest bardzo dużo tych generałów, tak? Chyba tam po prostu, nie wiem, z kilkuset, tak? W sumie e, praktycznie oni, e, chyba że po prostu któryś z nich puścił parę, tak? I te informacje dostały się do mediów, bo na pewno jest to dziwna sprawa, że po prostu taka informacja dostaje się do e, opinii publicznej, tak? Do opinii publicznej, tak? No bo tak sobie myślę, tak, że jeżeli to miałoby być jakaś tajna narada, spotkanie, podczas którego miałaby być przekazana jakaś instrukcja, tak, jak mają na przykład ci generałowie postępować, gdyby doszło do wybuchu wojny, konfliktu, no to wydaje mi się, że to powinno być po prostu tak właśnie owiane tajemnicą to spotkanie, kiedy, gdzie, po prostu kto będzie się tam po prostu pojawi, tak, a nie, że takie informacje dostały się i to jeszcze tydzień przed praktycznie, czy półtorej tygodnia przed po prostu tym spotkaniem do opinii publicznej. No z drugiej strony, no tam też jest bardzo duża grupa tych generałów, więc tak, chyba tam niektórzy też jeszcze na emeryturze, którzy nie, już, już nie są wojskowymi, e, także po prostu yy, pewnie też, też jest takie prawdopodobieństwo, że na tak, taką, taką dużą grupę ludzi, tak, taka informacja by się przedostała do opinii publicznej, tak? Natomiast jeżeli to byłaby tylko taka zagrywka ze strony właśnie tutaj administracji Donalda Trumpa, e, no to po prostu tak ona czemu, czemu miałaby służyć? No, czy by wystraszyła Rosję? Raczej wątpię, to jest pierwsza sprawa, natomiast miałaby tu służyć temu właśnie, że tak Stany Zjednoczone nie są bierne, że po prostu Stany Zjednoczone zwierają tutaj szyki, generałowie spotykają się i tak dalej. Tak na takim tajnym spotkaniu e, tutaj po prostu to, co e, może ich spotkać w najbliższych miesiącach, w najbliższych praktycznie tutaj tygodniach, tak? Też tam jest tak ciekawa kwestia, no przecież jak ci generałowie na przykład niektórzy z nich, którzy są, zostali po prostu tam wezwani na to spotkanie, oni są na emeryturze, no ale właśnie w obliczu wojny, tak, po prostu nie ma znaczenia, czy po prostu ktoś jest na emeryturze, wtedy zostałby i tak przywrócony do służby. Oczywiście tam, no nie wiem jak to są w Stanach Zjednoczonych, jakie są po prostu ramy wiekowe, tak, no w Polsce to tam jest, w Polsce na przykład jeśli chodzi o pobór do wojska, to dla mężczyzn chyba jest do sześćdziesiątego czy do, do sześćdziesiątego drugiego roku życia, a dla po prostu mundurowych, tak, nie tylko wojskowych, chyba jest do sześćdziesiątego piątego roku życia. Jakoś tak to jest wydłużone, jeśli chodzi o mundurowych, tak. Więc tutaj mogłaby też być taka sytuacja, że pomimo tego, że tamci na przykład generałowie, część z nich jest na emeryturze, to i tak dostała po prostu to wezwanie, tak, czy po prostu zaproszenie, pewnie no wezwanie, tak, no bo tak od szefa Pentagonu to nie jest zaproszenie, to nie jest jakaś otwarta konferencja, tylko wezwanie i wtedy, gdyby doszło do wybuchu wojny, to pewnie zostaliby oni wcieleni ponownie po prostu do wojska, tak, zostaliby przywróceni z tej emerytury. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. Natomiast tak, no jeżeli to nie jest zagrywka, nie jest to zasłona dymna, to niewątpliwie no nie po prostu um, nic dobrego praktycznie to nie oznacza dla świata, tak, nie tylko dla Stanów Zjednoczonych, chociaż tam Stany Zjednoczone po prostu pewnie w żaden sposób nie zostaną zniszczone ani naruszone, tylko nic to dobrego nie oznacza dla świata. No mamy te punkty zapalne na świecie, ta kwestia Bliskiego Wschodu, potencjalny po prostu wojna, tutaj właśnie jakby no już ma miejsce ten konflikt, tak, ale po prostu jakby konflikt na dużą skalę Iran kontra Izrael, czy rozszerzenie się tego po prostu konfliktu na inne państwa, tak. Też jest ciekawa sprawa, że jak ma mieć miejsce to, to spotkanie tych generałów, właśnie kiedy to nagrywam, to w tym tygodniu, kiedy będzie to spotkanie, nie wiem dokładnie kiedy, którego to dnia, ale to nie ma znaczenia, ale parę dni wcześniej, jak to nagrywam, tak, po prostu doszło do spotkania, czy nawet po prostu dwa, trzy dni wcześniej praktycznie doszło do spotkania Trumpa z przywódcą Izraela, Benjaminem Netanyahu. Znaczy tak, to, było, to jest ciekawa sprawa, bo jakbyśmy patrzyli chronologicznie, to tak, tydzień czy półtorej tygodnia wcześniej wyciekła do, do mediów taka informacja, że będzie mieć miejsce spotkanie tych generałów, tak, na emeryturze i czyny w jednym miejscu, o jednym, w jednym dniu, o jednej godzinie. Natomiast parę dni później dochodzi do spotkania przywódcy Izraela, Benjamina Netanyahu z tutaj Donaldem Trumpem, tak? Mało tego, jeszcze Netanyahu występuje na po prostu tutaj, w, tak, w, w siedzibie praktycznie tutaj O N Z-u w Nowym Jorku, co po prostu tam wywołało szok, oburzenie. Część po prostu z uczestników tego O N Z ostentacyjnie opuściło właśnie te obrady na znak po prostu protestu. Tak? I teraz po tym spotkaniu z Netanyahu ma mieć miejsce parę dni później spotkanie praktycznie tych generałów.
No właśnie, czy to ze sobą wszystko się nie wiąże? Zobaczymy, tak, czy to jest kwestia przypadkowa, czy to nie ma ze sobą po prostu związek, co będzie mieć miejsce w najbliższych tygodniach, w najbliższych miesiącach, co może czekać tutaj świat. E, tak, e, no i też zaangażowanie się po prostu, jeśli chodzi o Izrael, po prostu tutaj, znaczy zaangażowanie się, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, pomoc dla Izraela, gdyby doszło do konfliktu, na przykład tutaj na Bliskim Wschodzie, konfliktu globalnego na większą skalę, tak. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. A może to jest też tak, że po prostu e, ten konflikt Izrael kontra e, Iran, on tak naprawdę pociągnąłby za sobą po prostu też ich sojuszników, czyli za Iranem Rosja i Chiny, a z kolei za Stanami Zjednoczonymi, za Izraelem po prostu Stany Zjednoczone i niektóre państwa będące w NATO, nie wszystkie. I dlatego po prostu jest to spotkanie tych generałów, gdyby ten konflikt na Bliskim Wschodzie prze, przemienił się po prostu w konflikt na dużą skalę. Chyba że tutaj po prostu byłaby mowa o kwestii praktycznie tutaj wojny w Europie, tak, a więc Rosja kontra Ukraina. Jestem ciekaw, co wy na ten, no i potencjalnie, rozszy-, potencjalnie rozszerzenie tego konfliktu. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.